Szanowni Państwo, kochani, teraz będę zaraz otwierać sardynki w oleju, ale olejek trzeba spuścić, dlatego że olejek bierze na kupcie, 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 ostrą. Idę spuszczać olejek. Robi się tak. I to się odcedza się na ziemię, żeby dokładnie ściekło, żeby nie było <laughs> tego olejku. O, jeszcze kapie. Dobra, już odcedzony. Teraz, o, siadam.
A kto ci przyniósł?
Pan Wojt, mój wiceprzewodniczący Wojciech Suchodolski. Wojciech S. Przepraszam. Otwieram i wrzucam do ziemniaczków sobie. O, pusta puszka, żeby każdy widział. Biorę kompocik sobie. No, panie Wojtku, z kompocikiem wypijemy.
Ja mam, ja mam jeszcze obiad pyszny, który ja zrobiłem.
A to, a to bardzo serdecznie zapraszam na obiad. Jak pan zrobił?
Ja nie zapraszam, ja cię zapraszałem. Byłeś w samochodzie i nie chciałeś jeść, ja cię zaprosiłem na obiad.
A to bardzo dziękuję panu za to. I zaraz sardynkami będę jeść obiadek, ziemniaczki, grzybki, które pan Wojtek S. zrobił mnie.
A, a ja też. Ja ci życzę smacznego, bo dzisiaj niedziela jest.
A ja tobie też życzę, przy, przyjacielu mój drogi, kochany Wojciechu S. Życzę smacznego i zdrowia i pomyślności życzę. I pozdrawiam cały komisariat Policji trzeci w Białymstoku przy Wrocławskiej pięćdziesiąt jeden A i pana komendanta Krzysztofa Woźniakowskiego. I jak będzie miał, miał czas, to niech przyjedzie na gryla i na ziemniaczki moje, i na sardynki.
Może będzie chciał piwo wypić.
A jak będzie chciał piwo wypić, zapraszam na piwo. I pan Wojtek S. też zaprasza na piwo jego, tak?
Tak jest.
O, to potwierdził.